Dzisiaj vlog z działki. Dużo osób, dużo slopeduro. I latamy. Tutaj prace remontowe na kickerach.
Już się zajął robotą, a nie stoisz, nagrywasz.
Nie, nie, nie. Ja tylko nagrywam. Lecimy kicker. Pierwszy raz bez case pada. Co, lecimy. I teraz drugi. Trochę za daleko niestety.
Ty pierwszy dawaj.
To co, lecimy?
Nie.
Nie, a nie, to stoimy. To strasznie daleko latam. Muszę korby przestać dawać. Tutaj profesjonalne prace remontowe.
Dawaj. Nagraj testa, leci.
O, test będzie. <laughs> Dobry. O, było git. Test takiego wybicia.
Robionego przeze mnie ręcznie, własnej roboty.
Chcecie takie wybicia? Dzwońcie pod 0700, pytacie o Pawła.
Pytajcie o bolida.
Lecimy? Lecimy. Mała. W miarę czysto, ale wieje strasznie, więc no kiepsko.
Kurwa, full drzemy napierdalał.
Zobaczymy może bar. Bar spin.
Dawaj tarczę. Kurwa. No spoko. Teraz tak na hopie dawaj, szybciej.
Dobre te poradniki. Leci, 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 leci. Ty, to jest easy. Bar do X-upa. Lecimy dużą. Full korby i dobrze spompowana mulda i dolecimy. Ała. Kamerę lekko urwałem. Generalnie żyję. Ale będzie do funny moment. Więcej nie lecę.
Na dużej gleba była, to se dużą na razie odpuszczę. Małą sobie polatam. To dzisiaj już koniec latania na działeczce. Duża linia mnie niestety pokonała. Na szczęście bez strat w sprzęcie. No i to by było na tyle.